Cześć, z tej strony Paweł. Zanim zacznę Wam opowiadać, co wydarzyło się u mnie w lutym, zapraszam Was bardzo serdecznie na livestream, który odbędzie się w najbliższą niedzielę. Zacznie się o godzinie 17:00, uwarzymy sobie na nim jakieś piwko. Dzień dobry Państwu, z tej strony Paweł z browaru domowego Wilczy Tabor. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie, czy też podsumowaniu miesiąca. W tym odcinku będę gadał oczywiście o lutym i nie ukrywam, będę posiłkował się małą ściągawką, bo trochę naprawdę się działo, pomimo tego, że tym razem zawarłem to na mojej ścianie tylko w 4 punktach. Punkt pierwszy, tutaj Was pewnie zaskoczę, ale nie uwarzyłem żadnej warki w tym miesiącu. Ten miesiąc miałem naprawdę przepełniony finalizowaniem różnych piw i to naprawdę zabrało mi kupę czasu, tym bardziej, że robiłem to z użyciem tego oto sprzętu. To jest nowa rzecz w moim browarze, nalewaczka złożona z birgana, no i takiej tutaj drewnianej konstrukcji. Jeśli chodzi o skonstruowanie tego narzędzia, to tutaj chciałem serdecznie podziękować Sebastianowi Strzelińskiemu z browaru domowego Strzał, a także Bartkowi Pawlikowi z browaru domowego Aquila, którzy bardzo mi pomogli w ogóle ogarnięciu tematu, bo ja bym to ogarniał pewnie miesiąc, a tak no to naprawdę kilka godzinek i udało mi się pozamawiać wszystko jak trzeba, pokupować jak trzeba, pozbijać jak trzeba, także dzięki bardzo panowie. No i skoro już powiedziałem o tej nalewaczce, no to trzeba przejść do tematu rozlewy. Właśnie z nią się sporo bawiłem, a to dlatego, że był konkurs Lidla, z którym nie ukrywam, że miałem trochę spinę i chciałem uwarzyć piwka, które będą miały szansę powalczyć o jakieś laury. Nie powiem, czekam na wyniki. 9 marca one będą powiedziane, także jestem naprawdę ciekaw, jak poradziły sobie wśród dosłownie setek piw moje warki. A było ich naprawdę sporo, jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, no to wiecie, że tam były 3 Belgian sezony, 3 Milk Stouty, 3 Hoppy Pilsy, 3 Session IPy. Tak de facto by to wychodziło. Znaczy oczywiście to tutaj mówię o podwersjach, a nie o całych pełnych warkach. Natomiast z rozlewem naprawdę <laughs> miałem co robić, troszeczkę to trwało, musiałem wyczyścić kegi ze starych piw, wlać w nie te nowe piwa, całe rozlać, a to naprawdę było dla mnie czasochłonne. W zasadzie cały poprzedni tydzień na tym spędziłem. No i ten tydzień zwieńczony został wyprawą, którą też będziecie mogli zobaczyć w tym filmie, ale to na samym końcu Wam pokażę. Wyprawą do Wieprza, którego swoją drogą zostałem twarzą. No i tak, na konkurs zgłosiłem piwa we wszystkich 4 kategoriach. Starałem się, żeby były one wpasowane gdzieś w te style, żeby były najlepiej wykonane jak umiem, to chyba oczywiste. Natomiast troszeczkę fuck-upów mimo wszystko w międzyczasie było i finalnie też nie powiem, że te piwa są perfekcyjne. Natomiast no, jestem ciekaw, jak sobie poradzą. Raczej wad nie wyczułem w nich. Natomiast wiadomo, że gdzieś tam zawsze tu za niska goryczka dla mnie była, tutaj za mało jakiegoś aromatu. No jestem ciekaw, co powiedzą o tym ludzie z Pinty. Muszę jednak wrócić do tego punktu pierwszego, bo w sumie to lekko naściemniałem, bo jednak jedna warka Podwójna została uwarzona, natomiast nie w tej kuchni, nie na mojej ziemi, nie w mojej piwnicy, ale u mojego kumpla Macieja. Piwkiem, które u niego stworzyliśmy, jest grodziskie, które zostało podzielone na pół i część stanie się pastry cherry grodziskim, które myślę, że jest piwem, które wielu czeka i które każdy by chciał spróbować. No a drugie no to klasyczne grodziskie, które no ja jestem pewien, że wypiję w tydzień. Przejdźmy do kolejnego punktu. Kolejny punkt to remonty i one nie były jakieś super potężne, bo tak naprawdę to pojawiły się rolety, bo pewnie widzieliście w poprzednich odcinkach, że tych rolet nie było. W kolejnych warzeniach z tego pomieszczenia będziecie mogli je na pewno oglądać. Poza tym takie drobne zmiany, które no, przykryją brzydsze części tej kuchni, bo nie ukrywam, że ona cały czas jest troszeczkę taka w stanie przejściowym. Wciąż tutaj staram się ją delikatnie upiększać. Mogę powiedzieć, że dojdą też na przykład LEDy, ale to jest jeszcze raczej melodia przyszłości. No ale stopniowo będę ją na pewno tutaj ogarniał, żeby też lepiej Wam się te filmy oglądało. A żeby lepiej na te filmy się patrzyło i żeby mi się też lepiej warzyło, również poczyniłem kilka zakupów, którymi myślę, że mogę się pochwalić. No, o pierwszym już wspomniałem, to jest ta nalewaczka. Drugi, mam nadzieję, że nie za bardzo, ale hałasuje Wam tutaj w tle, to jest mieszadło magnetyczne. Tak długo jechałem tak naprawdę bez mieszadła i aktualnie namnażają mi się drożdże na Hefeweizena, jeśli ktoś byłby ciekaw. To myślę, że spora wareczka tutaj na tym, co w tym dwulitrowym starterze mi się robi, zostanie pyknięta. A z pozostałych rzeczy kupiłem sobie głowicę Flach A, którą będę wykorzystywał z kegpetami, a to dlatego, że Corneliusy są po prostu cholernie drogie w tym 2021 roku, bo musiałem zapłacić za jednego standardowego ponad 200 zł, co no nie jest takie hop siup, żeby sobie dokładać tak keg po kegu, więc uznałem, że do niektórych piw będę używał po prostu tych kegów plastikowych. Kolejna rzecz, która zwiastuje, myślę, delikatny, techniczny postęp w browarze, to iSpindel. iSpindel, który, jeśli nie wiecie, służy do zdalnego, bezkontaktowego pomiaru gęstości brzeczki, a także temperatury tej brzeczki. Będę sobie mógł śledzić wygodnie, nie wiem, leżąc w łóżku albo siedząc w pracy przy kąpie. Oczywiście jak będę miał przerwę, będę mógł sobie śledzić, co tam z moim piwkiem się dzieje. I kolejna rzecz, która mam nadzieję, że mocno ożywi te filmy, które nagrywam i też mi trochę ułatwi nagrywanie, bo nie ukrywam, mam problem z jedną rzeczą, mianowicie ze zmianą kadrów, kiedy tworzę te filmy sam. Kiedy nagrywam je z kimś, no to jest to ciut prostsze, więc dokupiłem sobie coś takiego, czyli Osmo Pocket. To jest w sumie kamerka sportowa z gimbalem, ale uznałem, że przyda mi się to i w podróży, i w browarze, jeśli bym na przykład przestał nagrywać filmy, ale raczej tego, jak widzicie, nie będę robił, bo podoba mi się to i też sobie tutaj trochę inwestuję w to, także jak najbardziej mam motywację, żeby te filmy tworzyć i postaram się o jak najciekawsze tematy w nich. Oczywiście też możecie je sugerować i też dziękuję wszystkim tym, którzy je sugerują w komentarzach. Trochę takich osób było.
Natomiast to mi na pewno ułatwi. Gdzieś sobie zaczepię te kamerki, bo mam takie dwie. Zaczepię sobie w strategicznych miejscach, tak żeby na przykład było widać na jednej kamerze mnie, na drugiej, żeby było widać, jak sobie piwko leci do fermentora, na trzeciej coś tam jeszcze innego. Wiecie, nawet jakieś fejle może się ciekawe z dobrego ujęcia nagrają. No i na pewno będę miał duży, duży wybór scen, tak? I o to tak naprawdę chodzi, żebym ja nie musiał podczas warzenia, podczas nagrywania jakiegoś procesu, który chcę Wam pokazać, żebym nie musiał się skupiać na tym, czy na pewno kadr jest super ustawiony, tylko po prostu miał statycznie ustawione kamery i później sobie tylko pokleił ładnie te sceny. A teraz zapraszam Was na taką część, która jest trochę relacją z tego wyjazdu do Wieprza. Bo tak jak już pewnie wspomniałem, pojechałem na skraj Śląska i Małopolski, pod Żywiec do Wieprza, po to, żeby zawieźć piwka na konkurs i także, żeby zrobić sobie małe wejście na Babią Górę. Zapraszam do oglądania. I to tyle, moi drodzy, dzięki wielkie za uwagę. Staram się jak mogę, żeby działo się na tym kanale ciekawie. Na pewno będę starał się więcej technicznych albo takich rozkminkowych tematów poruszać, bo nie ukrywam, że nie jara mnie nagrywanie 15 filmów z warzenia. No i także będę starał się robić te live streamy. Myślę, że to jest spoko opcja, żeby sobie przez internet wypić piwko, żeby pogadać na tematy właśnie piwno-piwowarskie. Także zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby te streamy były ciekawe, a nie były tylko takim czymś, że ja sobie stoję i gadam i warzę piwo, ale także, żeby coś tam na nich się jednak ciekawego działo. Także jeszcze będzie zajawka, wrzucę ją w piątek i powiem tam w szczegółach, co tam za piwo będzie warzone, natomiast zapewniam Was, że warto na to wpaść i mam nadzieję, że się widzimy. Niedziela, 17. Ja teraz Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do zobaczenia, cześć!
O ja cały czas film nagrywam.